My się zajmujemy realnymi problemami. My o realnych problemach piszemy programy. Zobaczcie, my w naszym programie, tym 12-punktowym, który pokazaliśmy w lutym, mówimy przecież wyraźnie, że trzeba powołać grupę prokuratorów w Prokuraturze Krajowej, która będzie wspierała Państwową Komisję do Spraw Pedofilii i sama działała w sprawie wyjaśnienia przypadków pedofilii w Kościele katolickim i w innych wyznaniach, zwłaszcza w Kościele katolickim, bo tam tych pytań jest dzisiaj najwięcej, to jest największa tego typu organizacja religijna w Polsce. I dzisiaj macie, newsy przynoszą wiadomość, jak bardzo ten program jest potrzebny. Państwowa Komisja do Spraw Pedofilii, którą kieruje Błażej Kmieciak, który jest kompletnie z innego, że tak powiem, obszaru niż ja, prawnik kiedyś związany z Ordo Iuris, ale porządny człowiek. I którego też oskarżano, że będzie serwilistyczny wobec Kościoła. On dzisiaj już nie może wytrzymać i wysyła pisma do kongregacji, żeby kongregacja z Watykanu przysłała czy nakazała wydanie dokumentów, bo jak oni się zwrócili do biskupów o wydanie dokumentów, to otrzymali odmowę, od jednego biskupa dostali dokumenty. A co to jest jakieś eksterytorialne państwo w państwie Kościół katolicki? Co to obywatele jakiegoś eksterytorialnego państwa byli krzywdzeni, jeżeli jest takie podejrzenie? Nie, obywatele Rzeczpospolitej, te dzieci, ci młodzi ludzie są obywatelami Rzeczpospolitej. I widzicie, jak aktualny jest nasz program? Komisja nie może sobie z tym poradzić, a teraz gdyby był zrealizowany nasz program, to ta grupa prokuratorów dzisiaj już by była w kuriach i wyciągała te dokumenty.